Siemano, witam Was w dzisiejszym odcinku na moim kanale i dzisiaj będziemy aranżować pojemnik dla kątnika. W ogóle swoją drogą wczoraj mamy styczeń, znaczy już luty mamy. No i patrzcie, jakiego kątnika znalazłem. Gigant, no ma 8 cm w rozstawie, z trzyma w ciele. No serio jest duży. No i co? Dzisiaj będziemy aranżować taki pojemnik zwykły, jak się dokupuje czasem świerszczy, no to w takich pojemnikach się dostaje, no to ja w takiej mu zaaranżuję. Znalazłem taki fajny korek, mam porośnięty mchem, to mu go dam. No to co? To bez zbędnego przedłużania, no zaczynamy. Czyli standardowo, tak. Otwieramy pojemnik. Okej. Tu muszę trochę tak. Tu będzie pasować, no będzie. Także to kątnikowi nie muszę dawać torfu. <coughs> Ojejciu, przepraszam was. Kątnikowi nie muszę dawać torfu, no bo mu nie jest on po prostu niepotrzebny, bo on mieszka w naszych domach, ale w naturze też go możemy spotkać tak gdzieś tam w lesie. No więc tak. Teraz muszę sobie odkręcić torf. I po prostu mu go wsypiemy. Tak trochę słabo widzicie. Okej. Tak, to tak złapać tego trochę torfu. Okej. I dajemy. A, więcej mu dam, nie będę żałował. Dam mu tyle, taką normalną ilość, żeby nie było tak tylko na ziemi, że tylko tak jest. Tak jest, tylko dam mu tak więcej torfu, no bo lubię, gdy moje pająki mają dużo ziemi. Żeby im było dobrze żyć. <laughs> Okej, już mi zauważyłem się, że trochę mi się już torf kończy i będę musiał kupić nowy. To kiedy się już kupi. Dobra. I wystarczy mu taki. Tyle torfu mu jak najbardziej wystarczy. Dobra, no to co? No to bierzemy, wsadzamy korek. Tutaj będzie. I spoko. I z nim robimy szybko, no bo on jest jeszcze taki mocno zdziczały. No i wiecie, będzie po prostu próbował nam cały czas zwiać do domku. Teraz wygląda tak, znaczy to jest pojemnik, co nie? Tu jest tak, nawet tu jakaś pajęczyna, nie wiem skąd jest. Tu jest mocno wilgotny torf, więc trochę nie będzie trzeba, ale w sumie mu tak dam. Tak, tu dam mu w róg tak więcej wody tutaj, by miał po prostu i żeby mógł się napić, bo może mu się chce pić, bo wczoraj go w domu znalazłem. W ogóle to jest bardzo dziwne dla mnie, że w lutym można znaleźć kątnika. Dobra, już wam go pokazuję. W ogóle sobie już tu sieć zaplótł. Tak wygląda.
To co, no to postarajmy się go wrzucić. O właśnie, o to z nim chodzi. O co z nim chodzi. O to z nim chodzi, że mi już zeskoczył. No chodź, chodź kątniku, łaź do matchboxa. No. Dobra, mam go na rękach. Mam go na ręce. Mam go na ręce. Właśnie jest spadł na stół. Będziecie widzieć tylko terrarium, bo mój kątnik chyba to precyzjował. Okej, jejcu, ale on nie jest agresywny, bo niektórzy mówią, że kątniki są tak agresywne. On po prostu nie jest agresywny, tylko on chce po prostu sobie zwiać do siebie. Okej, pojemnika już nie otworzymy. Możemy go tylko tak już tu pooglądać. No a swoją drogą tu mam bioter i patrzę sobie jakieś fajne pojemniki. No. A więc to by było na tyle w tym filmie. W sumie może wam bym jeszcze coś tu pokazał w tym filmiku, ale w sumie to nie trzeba, bo i tak film jest. No w sumie to był tylko taki film, w którym chciałem wam to pokazać. A propos, u mnie po domu jeszcze biega trochę z dwa albo trzy świerszcze, bo ja wam coś pokażę, ja wam coś pokażę, ja wam coś pokażę. Ja tu mam zawsze kabel od ładowarki do iPhone'a i kiedyś, parę dni temu mi tak wpadł, co nie? I świerszcze, nie uwierzycie, ale mi po tym kablu zaczęły wyłazić. I gdy spotkałem w pokoju dwa tutaj były, spotkałem je, od razu je złapałem i wpuściłem, a potem wieczorem jeszcze się znalazł ten świerszcz na dole. Ale nie będę wam pokazywał gdzie, no bo nie będę chodził po domu z telefonem. <laughs> Dobra, trzymajcie się i nara.